Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień.
A ja rosnę i rosnę, latem, zimą na wiosnę. I niedługo przerosnę mamę, tatę i sosnę. A ja rosnę i rosnę, latem, zimą na wiosnę. I niedługo przerosnę.
Wyrosła rzepka jędrna i krzepka. Schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboże, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię.
Piękny list pod kajracze, jak listonosz gdzieś unosi. Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Jedno z drugim się przegania, a my się kochamy. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje.
Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągnąć, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek, babci się złapał, poci się stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka Mruczka.
Poprzez łąki, poprzez leśne ścieżki,
Przyleciał Mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał Mruczek. Pomóż nam, kiciu!
Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła Kicia kurkę z podwórka, wnet przyleciała usłużna kurka. Kurka za Kicię, Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżynką wąską. Krzyknęła kurka: chodź no tu, gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos. Pójże tu, boćku, do nas na pomoc.
Widziałam cię, do góry wzbił się niczym wiatr. Niebo to jego świat, z obłokiem tańczył w świetle.
Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka, zielona żabka. Złapała boćka, rzadka to gratka. Piosenka.
Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato, a w moich myślach jesteś ty. Przez twe oczy, oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. Mają serce Miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, <laughs> babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadęli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Lecz aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicię, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę. Zapraszamy małą rzepkę.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie obok. Dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na wieki.
W rolę małej rzepki wcieliła się uczennica klasy drugiej Ania Wilszewska. Brawa. Duża Rzepka to pani Ania Szefer. Dziadek pan Andrzej Golba. Babcia Jolanta Lewandowska. Wnuczek Tomasz Smoleński. Mruczek Paulina Osowska. Kicia Magdalena Sadło. Kurka Jolanta Dymek. Gąska Karolina Wiszewska. Bocian Stanisława Szabrońska. Zielona Żabka Małgorzata Ciechanowicz. I Kawka, nasz ksiądz proboszcz. W roli DJ-a pan Tomasz Golba, a w roli narratora
Pani dyrektor Elżbieta Sokołowska.
bardzo serdecznie dziękujemy Państwu.